Proszę Państwa, ja się cieszę oczywiście, że mogę opowiedzieć o tym, czym się aktualnie zajmuję, co mnie pasjonuje właściwie od zawsze, od, za, od dawna. Zawsze, jak część z Państwa na pewno wie, starałem się myśleć do przodu, stąd mój udział, współtwórstwo i, i, i znaczący wkład w rozwój Europejskiego Forum Nowych Idei. A teraz zajmuję się sztuczną inteligencją, sztuczną inteligencją w różnych obszarach. Słuchałem dzisiaj wystąpienia pani profesor Przegalińskiej i cieszę się, że nie będę się powtarzał, tylko upraktycznię Państwa wiedzę na temat tego, jak biznes już stosuje sztuczną inteligencję. Na pytanie, dlaczego biznes powinien inwestować w sztuczną inteligencję, zadane akurat na tym forum kampanii siedemnastu celów, powiem tak, że powinien to zrobić przede wszystkim dlatego, że dzięki temu firmy będą więcej zarabiać, a jednocześnie znacząco poprawią swój wkład w zrównoważony rozwój. I po drugie, dlatego, że będą więcej zarabiać i jednocześnie w, zwiększą swój wkład w zrównoważony rozwój. I po trzecie, po czwarte i po dziesiąte. To jest najważniejszy powód, dla którego warto dzisiaj myśleć o sztucznej inteligencji jako o technologii, która jest przyjazna i która pomoże rozwiązać wiele problemów planety w ogóle, a z punktu widzenia firmy usprawnić działalność przedsiębiorstwa. Ja postaram się Państwu pokazać konkretnie, jak już dzisiaj na świecie, w najbardziej zaawansowanych firmach, w najbardziej zaawansowanych gospodarkach oczywiście, sztuczna inteligencja rozwiązuje problemy biznesowe, po to, żeby Państwo sobie uświadomili, że to nie jest śpiewka przyszłości, to nie jest coś, co nastąpi za trzy, cztery czy nawet dziesięć lat, tylko że firmy, które myślą do przodu, już najzupełniej poważnie wdrażają technologię sztucznej inteligencji i nie są to tylko boty do, do odpisywania na podstawowe pytania klientów, tylko technologie sięgają dużo bardziej i głębiej w strukturę biznesu, we wszystkie obszary biznesu. Ale żeby odpowiedzieć też na pytanie organizatorów tak bezpośrednio, dlaczego biznes, a nie tylko się ograniczyć do tego pierwszego, tej pierwszej odpowiedzi, postaram się ją pogłębić, a później przejdziemy i jeszcze ją bardziej pogłębimy i pokażę Państwu, co konkretnie potrafi dzisiaj zrobić sztuczna inteligencja w biznesie. Więc po pierwszy, pierwszy powód to jest taki, że dzięki sztucznej inteligencji firma poszerza swoją wiedzę. Poszerza swoją wiedzę o swojej własnej działalności, o swoich konsumentach i o swoim otoczeniu konkurencyjnym, ponieważ w ogóle pomaga w eksploracji no, ogromnej ilości danych, rosnącej ilości tych danych, które to dane są coraz bardziej dostępne, a jednocześnie jest ich tak dużo, że interpretacja nawet najtęższymi ludzkimi umysłami jest niemożliwa albo jest tylko i wyłącznie powierzchowna. Po drugie, firma, znaczy sztuczna inteligencja wspiera kluczowe cele biznesowe, to znaczy przyczynia się wprost, bezpośrednio do, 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 do wzrostu przychodów, poprawia obsługę klienta, czyli podnosi generalnie konkurencyjność firmy. Tutaj analiza firmy znanej, takiej światowej firmy analitycznej Forrester wskazuje, że firmy, które już dzisiaj korzystają z inteligentnej analizy danych za pomocą aplikacji sztucznej inteligencji, rosną średnio na całym świecie osiem razy szybciej niż rośnie światowy P K B. Światowy P K B, proszę Państwa, w poprzedniej dekadzie dwa tysiące dziesiąty dziewiętnasty rósł średnio dwa i trzy dziesiąte procent. Łatwo sobie przemnożyć ten wskaźnik i zobaczyć, że to nie jest mowa o jakichś no, lekkich usprawnieniach, które zresztą na początku wcale takimi nie są, bo, bo, bo to jest poważna w firmie rewolucja, kiedy się wprowadza sztuczną inteligencję, ale, ale w efekcie dają bardzo wymierne i naprawdę, można powiedzieć językiem młodzieżowym, grube korzyści. Po trzecie, sztuczna inteligencja kontroluje kluczowe wskaźniki efektywności, to znaczy zbiera dane z różnych źródeł, różnych czujników, o których też mówiła profesor Przegalińska, pilnuje płynności finansowej, tworzy raporty samodzielnie, już teraz coraz częściej, z tabelami, diagramami i pomaga w podejmowaniu decyzji strategicznych. Oszczędza oczywiście czas i pieniądze, bo przyspiesza różne działania, jeszcze się do tego odniosę za chwilę, automatyzuje, optymalizuje rutynowe procesy zadania i generalnie zwiększa produktywność i efektywność operacyjną. Accenture twierdzi, że firmy, które zastosują sztuczną inteligencję w najbliższych latach, mogą zwiększyć swoją produktywność w ciągu mniej więcej dziesięciu do piętnastu lat o czterdzieści procent, co chyba jest wynikiem imponującym. Wreszcie sztuczna inteligencja pomaga podejmować szybsze decyzje biznesowe, pomaga unikać błędów, także błędu ludzkiego, ponieważ jest w stanie kontrolować rozmaite parametry i dostrzegać w nich odstępstwa i natychmiast sygnalizować, że coś się dzieje nie tak. Wreszcie zapewnia lepszy wgląd, i to jest cały obszar szeroko rozumianego marketingu, lepszy wgląd w preferencje klientów i daje tym klientom bardzo spersonalizowane doświadczenia, dużo bardziej niż kiedykolwiek dotąd. No i oczywiście, żeby już nie powtarzać innych rzeczy, usprawnia analitykę finansową i podgląda, i pozwala nam oglądać w ogóle jakby stan finansów przedsiębiorstwa w czasie rzeczywistym, no w każdej po prostu chwili.
Teraz prognoza Accenture to jest przypomnienie, ale przejdźmy do pokazania, jak w tych poszczególnych obszarach, o których przed chwilą mówiłem, jak to się zamienia na jakie konkretne działania. Więc jeśli chodzi o obsługę klienta, no to mamy do czynienia oczywiście z rosnącą rolą botów i którymi kieruje oczywiście sztuczna inteligencja, które korzystają w ogóle z zasobów sztucznej inteligencji po to, żeby coraz inteligentniej odpowiadać na pytania. Potrafią również tłumaczyć dzisiaj, korzystając z zasobów internetu, tłumaczyć na niemal wszystkie języki świata, co oznacza, że każda firma może stać się w bardzo nieskomplikowany sposób firmą globalną i sprzedawać swoje produkty na całym świecie. Oczywiście dba o reakcję na zgłoszenia serwisowe i przypomina działom technicznym i kieruje jakby wręcz działaniami działów technicznych, które udzielają pomocy technicznej na wezwanie klientów. No i wreszcie koordynuje, i to już jest, wchodzimy w obszar na pograniczu obsługi klienta i sprzedaży, bo koordynuje samodoskonalące się boty i pomaga nawiązywać pierwsze kontakty z leadami sprzedażowymi. Wreszcie wsparcie, jesteśmy we wsparciu sprzedaży. Sztuczna inteligencja absolutnie umożliwia dużo dokładniejsze prognozy sprzedaży na podstawie kontaktów z klientami, ruchu na stronach i w mediach społecznościowych oraz wcześniejszych wyników, niż to było kiedykolwiek dotąd możliwe. Zbiera dane z różnych źródeł, integruje jako wnioski, agreguje jako wnioski w systemie C R M. Ułatwia pracę handlowców, automatycznie synchronizując im kalendarze, książki adresowe, umawia rozmowy, wiadomości z działu sprzedaży. Podpowiada handlowcom strategie negocjacyjne, wręcz osobisty asystent, to, to jest w ciągu kilku lat to się upowszechni, nasz osobisty asystent w rozmowie będzie nam podpowiadał w ogóle co, obserwując zachowania klienta, jak my powinniśmy z nim rozmawiać, żeby osiągnąć sukces. Oczywiście automatyzacja marketingu następowała już wcześniej, ale dzisiaj za pomocą sztucznej inteligencji no, osiąga wyżyny jakby swoich możliwości, lepiej targetuje klientów, wspiera firmę w rozpoznaniu potrzeb konsumenckich, bada wzorce zakupowe i tak dalej. Wspiera w konstruowaniu bardziej precyzyjnych komunikatów, czyli indywidualizując te komunikaty, po prostu dobiera argumenty do poszczególnych grup klientów, których możemy mieć, tak jak dzisiaj powiedzmy dzielimy konsumentów na pięć, dziesięć, może piętnaście kategorii. Bardzo łatwo możemy stworzyć sto dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt albo nawet tysiąc kategorii konsumentów i tak bardzo różnicować. Wysiłek, żeby to zrobić, wcale nie jest większy niż dla tych stu dwudziestu pięciu, powiedzmy. Oczywiście bada jakby klimat wypowiedzi o firmie w różnych miejscach, w mediach społecznościowych, w ogóle w konwersacjach, w recenzjach i tak dalej i, i sygnalizuje kierownictwu firmy, czy wszystko idzie dobrze, czy może trzeba natychmiast zareagować, bo dzieje się coś niedobrego. Indywidualizuje oczywiście usługi, produkty, no i śledzi też konkurentów. To jest niemało. Automatyzacja procesów biznesowych, no to wszystkich, ale także produkcyjnych, zapewnia po prostu jednolite dane, narzędzia do prowadzenia analiz, zbiera i agreguje dane z inteligentnych czujników, o których Magda Olborska wspominała, pozdrawiam Cię, Magdo, z internetu rzeczy, używa algorytmów do kategoryzowania, optymalizowania pracy. No oczywiście używa narzędzi do rozpoznawania obrazu, aby monitorować całą infrastrukturę logistyczną firmy, na przykład planować trasy transportowe. Jeśli chodzi o zwiększanie wydajności produkcji, to Państwo z pewnością wiedzą, wszyscy, którzy się uczyli zarządzania albo czytali jakikolwiek tekst, że no, jako pierwszy na dużą skalę zautomatyzował produkcję Henry Ford. I dzisiaj w zakładach Forda, proszę Państwa, w jednym, w jednym z zakładów Forda w Stanach Zjednoczonych sztuczna inteligencja, mimo tego, że Ford jest mistrzem, tak, historycznym mistrzem w automatyzacji produkcji i w automatyzacji taśm produkcyjnych, montażowych, to i tak udało się o piętnaście procent skrócić w ogóle montaż dzięki aplikacjom sztucznej inteligencji. Przejdźmy dalej. No, zapobiega przestojom, dlatego że aplikacje sztucznej inteligencji są w stanie wykrywać anomalie nie wtedy, kiedy one nastąpią już po fakcie, bo wtedy to i każdy zdolny technik stwierdzi, że coś się zepsuło, tylko są w stanie znaleźć, wyszukać słabe punkty w ogóle w całym systemie, we wszystkich procesach, we wszystkich maszynach i stwierdzić, że za chwilę coś się może zepsuć i uprzedzić o tym dział techniczny. Oczywiście ogromnie dużo sztuczna inteligencja robi dla wykrywania luk w zabezpieczeniach i w ogóle wspiera cyberbezpieczeństwo firm. Oczywiście trzeba sobie zdać sprawę, że wspiera również niestety hakerów.
No, o działach H R, o tym, że wspomaga rekrutację, to Państwo już wiedzą, bo to się już od dłuższego czasu dzieje. Przy tej okazji było wiele różnych przekłamań, to jest jasne, i, i takich skrzywień algorytmicznych, ale dzisiaj już to działy H R wiedzą i jeśli tylko sztuczna inteligencja jest karmiona, trenowana na dobrych danych, to daje też dobre wyniki. Wreszcie oszczędza koszty, optymalizuje zużycie surowców, optymalizuje zużycie energii w produkcji, czyli to wszystko, co ma związek z celami zrównoważonego rozwoju. Google w jednej ze swoich farm danych, czyli tam, gdzie gromadzi ogromne serwery i w ogromnych ilościach, to są dziesiątki tysięcy, gdzie się zużywa ogromnie dużo prądu, wprowadził aplikację, która, proszę Państwa, do czterdziestu procent potrafi jakby zredukować zużycie energii bez dodatkowych źródeł energii. Wyobraźmy sobie, że wpuszczamy tego typu aplikacje w cały system energetyczny świata i nagle się okazuje, że no, jesteśmy bliżej celu, osiągnięcia celów zrównoważonego rozwoju. Wreszcie chętnie odpowiem na pytanie, czy, bo ono często się pojawia w, w rozmowach i miejscach, w których występuje, czy to też można zastosować w małych i średnich przedsiębiorstwach. Można. Co więcej, w Stanach Zjednoczonych, ale także w Chinach, w krajach azjatyckich i w niektórych krajach Europy Zachodniej małe i średnie przedsiębiorstwa już korzystają w ogóle z aplikacji sztucznej inteligencji i to w zakresie automatyzacji marketingu, wsparcia handlowców, ochrony własnych danych, śledzenia strategii konkur-, konkurentów, skalowania doświadczenia i zaangażowania doświadczenia klientów. Tak, jest absolutnie możliwe i jest to możliwe jakby z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że interfejsy do obsługi aplikacji sztucznej inteligencji się w tej chwili bardzo upraszczają. Twórcy rozwiązań sztucznej inteligencji zdają sobie sprawę z tego, że w firmach będzie brakować specjalistów, inżynierów, informatyków, analityków danych i dlatego po prostu upraszczają w tej chwili obsługę, bo tylko w ten sposób mogą te swoje aplikacje sprzedać. I coraz częściej jest tak, że po prostu małe i średnie firmy mogą korzystać z rozwiązań gotowych, które kupują po prostu jako usługę, jako abonament i właśnie z tego powodu to będzie się działo, będzie przyspieszało wykorzystanie sztucznej inteligencji w tym sektorze. Biznesowe korzyści, proszę Państwa, już o niektórych wspominałem, ale jeszcze kilka danych. Według I B M osiemdziesiąt pięć procent firm, które zastosowało sztuczną inteligencję, zmniejszyło już koszty operacyjne, a pozostałe są w procesie jakby dochodzenia do tego etapu. dziewięćdziesiąt procent firm, które wdrożyły, sztuczną inteligencję do obsługi klientów, uzyskało oszczędności. Tutaj firma Forrester, wspominana przeze mnie, zbadała inwestycje w taką aplikację I B M Watson Assistance. Watson to jeden z tych potężnych komputerów I B M-a i wyposażony obecnie w sztuczną inteligencję. Zwrot R O I, tak, czyli zwrot na kapitale wyniósł w tych firmach trzysta trzydzieści siedem procent. Z kolei firmy badane przez I B M w czterdziestu sześciu krajach, to było prawie siedem tysięcy firm z dwudziestu ośmiu branż, już w tej chwili uzyskały średnio sześć i trzy dziesiąte procent wzrostu przychodów dzięki inwestycjom w sztuczną inteligencję. Firmy, które z kolei korzystają z rozwiązań S A P, czyli tej znanej firmy informatycznej, która produkuje, do tej pory produkowała system klasy E R P, a dzisiaj wyposaża je w sztuczną inteligencję. One są w stanie rozwią-, znaczy uzyskiwać wykrywalność awarii, o czym wspominałem wcześniej, czyli predyk-, korzystać z predykcyjnych funkcji sztucznej inteligencji z dziewięćdziesięciosiedmioprocentową dokładnością. O Accenture już mówiłem i na koniec powiem, że jeśli chodzi o społeczne korzyści, bo to nas dzisiaj interesuje, to jeszcze raz, tak jest, to jeszcze raz podkreślę, że usprawnienia w firmach przełożą się absolutnie na wyższą efektywność całych gospodarek, czyli to jest też kwestia jakby przełożenia się na narodowe strategie konkurowania w środowisku międzynarodowym.
Panie Zbigniewie, trzy minutki nam zostały.
Optyma-, zoptymalizują produkcję i dostawy, zmniejszą ilość odpadów, wydłużą cykl życia produktów i materiałów, zredukują emisję gazów cieplarnianych i zredukują wpływ przemysłu na klimat. No i jeśli chodzi o kwestie społeczne czy związane z pracą, to one już nie są takie jednoznaczne, ale w najbliższych latach z pewnością roboty nie zastąpią ludzi, a ludzie uwolnieni w dużym stopniu od działań rutynowych, bo zastąpią nasze działania rutynowe, będą mieli, mogli poświęcić więcej czasu na zajęcia kreatywne i na bardziej kreatywne spędzanie czasu wolnego. Proszę Państwa, oczywiście ja jestem otwarty na pytania, jeśli tylko takie się pojawią i chętnie na nie odpowiem. A dodam, że gdyby Państwo chcieli uzupełniać tę wiedzę, to naszym partnerem, mówię o think tanku, jest Fundacja Digital Poland, znaczy my jesteśmy właściwie partnerem, która robi taki raport o State of A I i warto do niego zajrzeć na Fundację Digital Poland. Raz do roku pokazuje, jaki jest postęp w rozwoju sztucznej inteligencji w biznesie w Polsce na tle innych krajów. Dzisiaj niestety mistrzami świata nie jesteśmy, ale ja zachęcam gorąco, żebyśmy się próbowali stawać, ponieważ inwestycje w sztuczną inteligencję nie są aż tak kosztowne, jakby się na początku mogło wydawać, a z pewnością będą taniały. I zapraszam również na stronę think tanka, gdzie mamy dział dotyczący sztucznej inteligencji, a dzisiaj, a obecnie nawet prowadzimy projekt, który się nazywa Obserwatorium Sztucznej Inteligencji razem z partnerami biznesowymi i w ramach tego produkujemy i publikujemy rozmaite analizy. Zachęcam do mojej własnej pracy pod tytułem Jak sztuczna inteligencja zmieni nasze życie za pięć lat. Zajrzyjcie tam Państwo, jest tam też sporo o biznesie albo do innych raportów, których okładki tutaj widzicie, a nie chcę Państwu już zawracać tu głowy. Bardzo Państwu dziękuję i liczę i życzę sukcesów we wdrażaniu sztucznej inteligencji. Kontakt ze mną to z gajewski think kreska tank kropka p l. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i życzę no, dalszej części, znaczy inspirujących wystąpień i ciekawych rozmów w kolejnej części Forum Inspiracji.
Dziękujemy panu bardzo.
Dziękuję.